Matura z fizyki, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci, poziom rozszerzony. Zadanie numer dziewięć. Promień światła monochromatycznego biegnie w powietrzu i pada na brzeg szklanego krążka w punkcie A. Laser, światło monochromatyczne i krążek szklany w punkcie A. Pada światło monochromatyczne. Kąt padania w punkcie A jest równy alfa, a kąt załamania tego promienia jest równy beta. Część promienia, która wniknęła do szkła w punkcie A, pada dalej na brzeg krążka w punkcie D. Tu. Na rysunku pierwszym poniżej oraz na rysunku drugim. Rysunek drugi pojawi się przy drugim poleceniu. Przedstawiono bieg promienia tylko do punktu D, przy czym pominięto część promienia odbitą w punkcie A, no bo oczywiście część się odbija. Kreskami prze-, przerywanymi przeznaczono odcinki pomocnicze. Punkt O jest środem, środkiem krążka. A, B to średnica krążka. Dla światła padającego z lasera ta pionowa linia przerywana jest normalną do powierzchni granicznej. Kąt alfa jest zawarty między promieniem padającym a normalną do powierzchni granicznej. Polecenie dziewięć jeden. Część promienia A D, która pada na brzeg krążka od strony szkła w punkcie D, odbija się z powrotem do szkła, a część tego promienia załamuje się i biegnie dalej w powietrzu, czyli część pozostaje w szkle, a część wychodzi na zewnątrz. Kąty padania, załamania, odbicia A D, yy, promienia A D w punkcie D oznaczamy odpowiednio Y padania, Y załamania, Y odbicia. Narysuj na tym rysunku, który widzimy, dalszy bieg promienia załamanego i odbitego w punkcie D. Określ relację między miarami odpowiednich kątów, wpisz w wykropkowane miejsca większy, mniejszy, równy. Trzy możliwości do wyboru, które nie do wyboru, ale trzy sytuacje, które musimy określić. Większy, mniejszy, równy. Narysujmy promień odbity. Otóż w przypadku zjawiska odbicia kąt padania jest równy kątowi odbicia. No, starałem się tutaj zaznaczyć kąt odbicia mniej więcej taki jak kąt padania. No i oczywiście między kątem Y padania a Y odbicia jest równość. Następnie rozważmy promień, który przeszedł do powietrza. Otóż przechodzi promień z ośrodka bardziej gęstego do ośrodka mniej gęstego. Wówczas następuje załamanie od normalnej.
Normalna tu od punktu O do D i dalej. I gdyby nie nastąpiło załamanie, to kąt padania, to kąt załamania byłby taki jak kąt padania tutaj. Wydumana sytuacja. Ponieważ następuje załamanie od normalnej, to kąt załamania jest większy od kąta padania. I trzecia sytuacja, kąt załamania jest równy alfa. Czy to jest prawda? Otóż światło z lasera biegnie do punktu A, do punktu D i na zewnątrz. Gdybyśmy laser przenieśli tutaj, ustawili, gdzie jest promień wychodzący czerwony i skierowali światło do punktu D, symetria obowiązuje całkowita. Promień po wejściu do krążka pobiegnie do punktu A i wyjdzie tu do lasera w pierwszej sytuacji. Zatem kąt załamania jest równy kątowi alfa. I polecenie dziewięć dwa. Na rysunku drugim odcinek A C jest geometrycznym przedłużeniem promienia padającego na krążek. Tu promień padający na krążek i A C, ta linia przerywana, to jest jego przedłużenie. Długości odcinków e, oznaczonych na rysunku tym, który widzimy, wynoszą tyle. Przyjmij, że wartość prędkości światła w powietrzu jest równa wartości prędkości światła w próżni. Oblicz wartość prędkości światła w szkle, z którego jest wykonany krążek. Zapisz obliczenia, wykorzystaj niektóre z podanych długości odcinków. Wynik podaj zaokrąglony do dwóch cyfr znaczących. Otóż patrzymy na kartę wzorów. Drgania i fale mechaniczne świetlne. Załamanie fali na granicy w punkcie A następuje. Ośrodek pierwszy powietrze, drugi szkło. Nas nie interesują współczynniki załamania N jeden i N dwa. Prawo załamania, tu przedstawione przeze mnie, wzięte z karty wzorów, zapiszemy tak, dostosowując oznaczenia z karty wzorów do tego, co przedstawił nam autor zadania. Sinus alfa do sinus beta. Stosunek sinusa kąta padania do sinusa kąta załamania jest równy stosunkowi prędkości światła w pierwszym ośrodku do drugim, C do V. No i teraz sinus alfa i sinus beta. Popatrzmy. Autor tak pięknie przedstawił na rysunku trójkąty prostokątne, że za chwilę będziemy z tego korzystali. Mianowicie Kąt alfa występuje tu, w trójkącie A B C, a kąt beta występuje w trójkącie A B D. Oba trójkąty są prostokątne. Zatem sinus alfa to stosunek przy prostokątnej leżącej naprzeciw kąta alfa, czyli B C, do A B, a A B jest równe dwa R. Sinus beta jest równy stosunkowi B D do dwa R, do przeciwprostokątnej. dwa R upraszcza się i mamy taką zależność. Wyznaczam V, B D znamy, B C znamy. Podstawiamy dane, znajdujemy taką wartość, ale mamy podać wynik z dokładnością do dwóch cyfr znaczących. Poprawna odpowiedź jest następująca.